Przedtem opowiadaliśmy, czy będzie Goście, Goście cztery, a teraz opowiemy, czy będzie Taxi sześć. Tak, czy będzie Taxi sześć? No bo w sumie nie wiadomo, dużo osób się pyta w sieci, czy też może i na YouTubie gdzieś wpisują, ale nie mogę znaleźć, więc postanowiłem nagrać taki filmik, czy będzie właśnie ta szósta część słynnej serii Taxi. Reżyser piątej części z serii Taxi, czyli Frank Gastambide, powiedział, że planuje nagrać szóstą część i nawet planuje jakby ściągnąć starą obsadę, czyli wiecie, Emiliana i, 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 i Daniela. Oczywiście oni już tam pewnie tej roli, wiecie, by nie pełnili takiej jak w poprzednich częściach. No, Emilian by był pewnie tym takim, wiecie, już emerytowanym policjantem, a Daniel pewnie by był tym już emerytowanym taksówkarzem. No dobra, ale kiedy by mogła być ta szósta odsłona słynnej serii? No właśnie nie wiadomo, bo piąta seria, piąta część serii Taxi okazała się takim kitem, więc tak słabo trochę wyszło. I to pewnie dlatego, że nie miało tego czegoś, co miały poprzednie części, ale według mnie, nie, napiszcie w komentarzu, która wam część najbardziej się podobała, ale dla mnie chyba akurat czwarta część najbardziej się podobała. Oczywiście wszystkie według mnie były fajne, ale chyba czwarta była według mnie najlepsza. No ale w jakim przedziale by mogła być ta y, szósta część? No już mówię, w jakim przedziale by mogła być ta szósta część. No ta szósta część by mogła być w przedziale dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty piąty, tak, wiem, bardzo duży przedział, ale do dwa tysiące dwudziestego piątego, jak czytałem, ma podobnoć nagrać ten film. Bodajże to już będzie szósta i ostatnia część, ale miejmy nadzieję, że nagra tako piękno i bardzo dobro, z sentymentem część, że będzie wszystkiego do dobrego, asortyment wielki. No miejmy nadzieję, że bardzo dobrze nagrają tą szóstą część, że jakby zrobi coś w sercach, że zostanie w sercach widzów na zawsze. Ja chciałem tyle. Do zobaczyska, do następnej części o jakichś, nie wiem jak to nazwać, ciekawostki, czy jak to inaczej nazwać, no i czegoś tak, no i cześć!